Firma Initius od 2005 roku specjalizuje się w dedykowanych wdrożeniach oprogramowania enova365. W firmie Celkar wdrożyliśmy kompletny system ERP. W trakcie projektu odzwierciedliliśmy procesy magazynowe, handlowe z uwzględnieniem współpracy z systemem magazynu wysokiego składu.
Celkar to przedsiębiorstwo rodzinne o polskim kapitale, działające na rynku już od ponad 20 lat. Zajmujemy się importem i sprzedażą części samochodowych, przede wszystkim do włoskich oraz francuskich aut dostawczych. Obecnie nasza siedziba znajduje się w podkrakowskich Niepołomicach, gdzie w 2013 roku oddaliśmy do użytkowania centrum logistyczne o powierzchni 4000 m2 wraz z budynkami biurowymi. Zatrudniamy ponad 60 pracowników, chociaż ze względu na dwucyfrowe przyrosty sprzedaży ta liczba dynamicznie się zmienia. W swojej ofercie mamy 17 tysięcy referencji, z czego 4 tysiące referencji to nasze marki własne. Jesteśmy producentem i hurtownią, która zaopatruje dystrybutorów, sklepy oraz warsztaty. Ponadto 50% naszych obrotów to eksport do 25 krajów, które obsługujemy w 10 językach obcych. Zamówienia trafiają do nas dwoma kanałami. Pierwszy to tradycyjny, telefoniczny, gdzie nasi pracownicy rejestrują zamówienia bezpośrednio w systemie Enova. Drugi to system B2B. Zamówienia z tych dwóch kanałów gromadzone są w enova365, skąd po akceptacji trafiają do systemu magazynowego XWMS. W dalszej kolejności zamówienie trafia na czytniki magazynowe, a po jego skompletowaniu Enova automatycznie generuje dokumenty sprzedaży.
enova365 jest nowoczesnym systemem zintegrowanym przeznaczonym do zarządzania przedsiębiorstwem. Obsługuje procesy zachodzące w firmach handlowych, produkcyjnych i innych organizacjach. Moduł handlowo-magazynowy systemu charakteryzuje się bardzo wysoką konfigurowalnością i elastycznością. Polskie firmy wykazują się bardzo dużą inwencją w organizowaniu procesów sprzedaży i zakupu, dlatego istnieje bardzo wiele modeli działania w tym zakresie. Skutkuje to tym, że w wielu z nich oprócz systemu ERP funkcjonują jeszcze inne systemy specjalistyczne. enova365 umożliwia dowolne konfigurowanie obiegu dokumentów i logiki ich działania, oferując narzędzia do integracji z systemami zewnętrznymi, tak aby przystosować to do potrzeb konkretnego wdrożenia.
Proces przyjęcia towarów jest realizowany w oparciu o zamówienia do dostawców i harmonogram awizacji dostaw. Dokumenty te są przetwarzane za pomocą terminali mobilnych i operatorzy bezpośrednio w enova365 tworzą dokumenty przyjęć magazynowych. Są one następnie przetwarzane w dokumenty zakupu. Wydania magazynowe zostały całkowicie zautomatyzowane. Na podstawie zaakceptowanych zamówień tworzone są dokumenty dyspozycji wydań. System XWMS pobiera je i generuje dokumenty wydań zewnętrznych oraz faktur sprzedaży. Faktury te są automatycznie wysyłane przez system enova365. Jednym z problemów klienta był brak możliwości powiązania kosztu transportu towarów z kosztami zakupu. Wdrożenie zintegrowanego modułu księgowego umożliwiło właściwe zarejestrowanie tych informacji w księgach rachunkowych. Obecnie system jest zgodny z obowiązującymi przepisami prawa. Kluczowym etapem wdrożenia była integracja z systemem B2B. Zrealizowane mechanizmy umożliwiły na centralne zarządzanie ceną w enova365. Klienci, wprowadzając zamówienie w kanale B2B, oczekiwali rezerwacji zasobów na magazynie. Te funkcjonalności zostały zrealizowane na podstawie odpowiednio opracowanych web serwisów.
W firmie Celkar dzięki zintegrowanym systemom enova365 i XWMS mamy pełną kontrolę nad stanami magazynowymi. System XWMS pozwala również na ciągłą inwentaryzację. Bez potrzeby zatrzymywania pracy magazynu jesteśmy w stanie zinwentaryzować całość posiadanego przez nas towaru.
Wdrożenie systemu XWMS oraz oprogramowania enova365 było jednym z przełomowych momentów w działalności naszej firmy, pozwalających na jej dalszy rozwój. Pełna online'owa integracja systemów XWMS oraz enova365 zaowocowała pełną zgodnością stanów magazynowych oraz kontrolą nad procesami. Wszelkie czynności wykonywane przez pracowników są precyzyjnie raportowane, co pozwala na efektywne zarządzanie naszym przedsiębiorstwem. Wdrożone rozwiązania informatyczne są bardzo elastyczne, dlatego w łatwy sposób mogliśmy je dostosować do naszego modelu biznesowego.
Po zakończeniu wdrożenia aktywnie współpracujemy z klientem przy dalszym jego rozwoju. Dział IT wspólnie z nami rozwija kod programistyczny powstały w trakcie wdrożenia. Realizujemy nowe funkcjonalności, wspomagamy plany biznesowe. W ostatnim roku firma Celkar otworzyła nowe oddziały handlowe. System enova365 umożliwił to i sprawdził się również w tym obszarze.